Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie, jak wygląda Stihl Smart Connector. Jest to takie urządzenie, które rejestruje nam pracę, zamontowane gdzieś blisko modułu zapłonowego poprzez komunikację Bluetooth i zainstalowanie aplikacji Stihl App ze sklepu Google lub też wydawane jest na App Store. Urządzenie samo wygląda tak, jest to wodoszczelne, no w sumie na zachlapanie odporne. Yy, mamy tak, taśmę tutaj, za pomocą której też możemy przykleić takie urządzenie do maszyny lub też takie wkręty, podkładki i możemy przyczepić do budowy, czy nam nie odpadło to urządzenie. Mamy instrukcję obsługi w języku polskim oczywiście. Samo urządzenie po rozłożeniu wygląda tak, mamy pokrywkę, baterię, trzy wolty, ona gdzieś mniej więcej na rok czasu wystarcza do zasilania tego urządzenia. W środku jest taki kod Q R, który pomaga nam połączenie z aplikacją Stihla. Po włożeniu zapala nam się dioda sygnalizująca gotowość do połączenia, do pracy. Zakładamy tym kluczykiem dostarczanym taką blaszką, przekręcamy sobie w prawą stronę, żeby zablokować. Całość z technicznego punktu widzenia wygląda tak. Małe urządzenie, waży dwadzieścia gram. Istnieje też Stihl Connector Connected Pro Portal, to już jest bardziej dla zaawansowanych użytkowników, które, y, ta aplikacja pomaga, mm, kontrolować nawet pracowników, kontrolując ich zadania. Jako ciekawostkę powiem, że jeżeli połączymy się z takim urządzeniem, włączymy nawigację G P S w telefonie i trzymając w kieszeni ten telefon blisko tego urządzenia, to jesteśmy w stanie nawet lokalizować, gdzie znajdujemy się w danej chwili. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Hej!